Kochani, witam. Zrobię teraz rozkład tarota na rok numerolo- lata numerologiczne. Tam w poprzednim filmiku robiłam od jedynki do, do piątki, teraz zrobię od szóstki do dziewiątki. Może ja powtórzę ze względu na to, że no to każdy jest jakby inną cyfrą numerologiczną drogi życia, bo pytacie się, jak się, jak się wylicza. Dodaje się do siebie swoją datę urodzenia. Czyli tak jak ja urodziłam się dwudziestego trzeciego lutego siedemdziesiątego czwartego roku, tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku, dodajemy całą tą datę urodzenia. Czyli dwa dodać trzy, dodać dwa, dodać jeden, dodać dziewięć, dodać siedem, dodać cztery. I moja droga życia jest jedynką. Jeśli wyjdą Wam z tych wyliczeń na przykład dwadzieścia pięć, te dwucyfrowe liczby, tutaj je dodajemy. To jest siódemka. Z dwudziestki piątki mamy, mamy siódemkę. Liczby mistrzowskie w tym wypadku, czyli jedenaście, dwadzieścia dwa, trzydzieści trzy i tak dalej, też dodajemy do siebie, dlatego że numerologię mamy od dziewię-, od, przepraszam, jedynki do, do dziewiątki, czyli jedenastka będzie dwójką, dwudziestka dwójka będzie po prostu czwórką i tak dalej, i tak dalej, tak? To jest rozkład oczywiście tarotowy ogólny, nie z każdym z Was będzie rezonował, macie zapewne tego świadomość. Jeśli chcecie tutaj mm, takich już osobistych rozkładów na tą nową numerologię, na ten nowy rok numerologiczny, zapraszam do korzystania z moich usług. Kontakt jest Tarot, Rytuały oraz Facebooki Maria Magdalena Dancewicz czy Magdalena Dancewicz. Oba są moje, ja mam na imię Ewa, Ewa Maria Magdalena, dlatego wykorzystuję wszystkie swoje imiona do tego. Oczywiście jest trzeci Facebook, jest to mój prywatny Facebook pod imieniem Ewa, ale tu wolałabym, abyście się kontaktowali po prostu przez tam, tamte dwa, bo, bo ten jest, jest prywatny. Tyle. Dobrze. I teraz tak, jak powiedziałam, mamy tą szósteczkę. Szósty, szósty, szóst, szóstki, szóstki numerologiczne, kochani, będą w drugi, drugim roku y, osobistym. Dwójeczki to jest taki spokój po jedynce, tak? Tu, gdzie jedynka mogła być dla Was chaotyczna, mogło się dużo dziać, mogliście być w ruchu, mogliście poznawać dużo ludzi. Dwójka da Wam odpoczynek. Wy tak naprawdę tego odpoczynku możecie sami chcieć, bo będziecie zmęczeni tym ruchem jedynki.
I ta dwójka przyniesie Wam spokój. To jest też fajny, fajny rok dla osób, które coś tam wdrożyły w tej jedynce. Nie wiem, miały jakiś plan, zaczęły go rozwijać i dwójka tu Wam przyniesie w tej dziedzinie fajną współpracę. Tu się już może coś konkretnego zamanifestować, tak? Dwójka też jest dobra jakby do tworzenia związków, nie wiem, zespalania tych, co są już, tak? Jeśli macie związki, macie dzieci, macie rodzinę, dwójka też jest taką, no to jest dwójeczka, wiadomo, to jest um, para i tego, na tworzenie nowych związków. Tu się może ktoś pojawić, kto, kto będzie się nadawał, tak, do, do tego, aby coś z nim budować. Dobrze, zobaczymy, co na to tarot. Co przyniesie drugi rok osobisty dla szóstki numerologicznej. Drugi rok osobisty dla szóstki numerologicznej. Co przyniesie drugi rok osobisty dla szóstki numerologicznej? A i tak, i taką równowagę, to jest to, co mówiłam, tak? Czyli możecie szukać tej równowagi, tego odpoczynku, e, tego pobycia z kimś, e, może z osobą, która jest przy Was, e, z którą tworzycie związek, e, albo po prostu z własnymi dziećmi. No, no szukacie już takiego spokoju e, i w tej dwójce faktycznie tarot to potwierdza, że taką możliwość e, będziecie mieć. Ja tu widzę możliwość ruchu, także w tej dwójce faktycznie możecie mieć okazję do jakiegoś wyjazdu, do czegoś, aby, aby ruszyć do przodu z czymś. Okazje mogą się pojawiać, ale nie widzę ewidentnie, abyście to podjęli. Myślę, że będziecie troszkę zmęczeni chaosem jedynki i będziecie to od siebie odcinać. Jednak postawicie na ten spokój. To jeszcze nie jest ten rok, czyli zbieracie plony z jedynki, tak, z tego, co zasialiście w jedynce. Niekoniecznie będzie Wam się chciało działać w tej dwójce. Możecie sobie gdzieś odpoczywać, to może być wyjazd na przykład na odpoczynek, na jakieś, na jakieś wczasy, aby naładować akumulatory i ta dwójka da Wam ku temu jak najbardziej możliwości. Dużo kontaktów międzyludzkich. To jest też dwójka, tak? Więc tu do nas mogą, tak jak powiedziałam, gdzieś możemy przyciągać osoby, które będą chciały z nami wejść w jakiekolwiek relacje, czy to przyjacielskie, czy to jakieś tam partnerskie gdzieś. Ta dwójka Wam da, czyli będą rozmowy, mogą być jakieś spotkania, ale szału tu nie widzę. Także myślę, że bardziej to się na takich kontaktach może telefonicznych, internetowych gdzieś tam um, zakończyć, niż takich realnych, bo e, takie mam, takie mam tutaj, że, że tak się Wam nie będzie chciało. Ci będą się cieszyć tym, co mają, ci drudzy mm, niekoniecznie będą chcieli coś tam e, jakby podejmować nowego, bo, bo mi się nie chce. A szkoda, bo tak naprawdę ta szóstka i dwójka daje Wam możliwość, że możecie kogoś e, konkretnego, jeśli szukacie, e, tu spotkać. Także może jednak niech Wam się zachce i wykorzystajcie ten moment, e, który, który macie. Dużo myślenia dla tej, dla tej szóstki w tym drugim roku osobistym, jakby podejmowała, podejmowała ciągle, właściwie nie podejmowała, zastanawiała się, co zrobić, którą stronę zrobić. Może ta dwójka, no ze względu na to, że też jest dwójką, będzie tak na Was działać, że Wy staniecie w takim rozkroku i tak naprawdę będziecie się zastanawiać, hmm, i co teraz, i, i co ja mam teraz zrobić, co ja mam teraz wybrać, w którą stronę ja mam teraz, teraz iść. Dobrze, tyle. Teraz będzie siódemeczka. Siódemeczka jest w trzecim roku osobistym. Tak, trzeci. Trzeci rok to jest znowu rok ruchu, tak? Tu mogą się spełniać Wasze plany, Wasze marzenia, które wcześniej gdzieś tam zaistniały. Możecie wyjeżdżać, możecie się spotykać, możecie imprezować, możecie wchodzić w relacje seksualne, możecie wchodzić w relacje, w trójkąty, także na to też zwróćcie uwagę, bo to jest tendencja trójki. Niekoniecznie może to yy, te znajomości, które tam będą, będą rokowały na przyszłość. Yy, Raczej myślę, że Wy sami możecie mieć potrzebę właśnie takiej manifestacji swojej seksualności yy, lub po prostu kontaktów yy, tylko tyle, aby się odstresować, aby gdzieś wyjechać, fajnie się pobawić, a nie wchodzić w związki. Tu się może bardzo manifestować ta Wasza seksualność, tak? Kobiety będą chciały być mm, fajne, piękne, yy, mężczyźni oczywiście też. Yy, będziecie gdzieś tam przyciągać do siebie płeć przeciwną, ale niekoniecznie, mówię, tutaj chęć jest na, na tą stałość, raczej takie, takie coś luźnego. Zobaczymy, co tarot, co trójka, trzeci rok osobisty przyniesie siódemce, co trzeci rok osobisty przyniesie siódemce.
I tak, i tak, i tak. W każdym bądź razie myślę, że Wy, pomimo może dlatego, że jesteście siódemkami, i tak możecie uciekać troszkę w duchowość, tak? Tutaj, więc ta wasza siódemka, siódemki są duchowe, może się tu też, pomimo że to jest trójka, trójka taka, taka troszkę energiczna, bardzo energiczna, nie troszkę, się już myję, mylę, bo jest tak gorąco, pozamykałam okna, żebyście nie mieli hałasu, bo, bo słyszę w nagraniach, że, że ten hałas z zewnątrz się tutaj gdzieś, gdzieś uzewnętrznia. I, i teraz, no, i teraz, no, no wiecie co, dobra już, bo za chwilę namieszam. W każdym bądź razie duchowość. Yy, duchowo będziecie tej swojej odskoczni potrzebowali, tak? Tylko zastanowienie się, wyciszenia się i odpowiedzi, co dalej. Yy, ta energia, pomimo że będzie tutaj, bo tak jak powiedziałam, trójka jest energiczna i tu widać w kartach, że tej energii yy, owszem Wam przybędzie po tej dwójce, ale nie aż tyle. Myślę, że nie będziecie, nie będzie Wam się trochę znowu chciało, może za bardzo się rozleniwicie tą dwójką i, i pomimo tego, że będzie możliwość, będzie możliwość do wyjazdu, będzie możliwość do wszystkiego, wy troszkę tak siądziecie i, i, i Wam się może po prostu nie chce, będziecie gdzieś drążyć w marzeniach, będziecie marzyć, ale ewidentnie jest tutaj jakiś, yy, jakiś zastój. E, uwaga, taka, taka rada od karty jest taka, nie pogrążajcie się w tym, coście utracili. To, co było, było, minęło. E, jak nawet w tej trójce ktoś tam, zdarzyło Wam się w jakąś relację w trójkąt wejść i potem się okazało, że to nie jest to, co, co trzeba. Dajcie sobie spokój, nie przenoście tego, bo być może to jest ta energia, która Was będzie dusiła, e, dusiła do domu. W dół, w dół, uff, sorry za pomyłki, ale wróżka też człowiek może się mylić. E, przy domu, przy domu uważajcie na jakieś nieuczciwości, na ludzi, którzy, pamiętajcie, że trójka do Was też dużo ludzi różnych przyciągnie. E, uważajcie, bo tu mogą być jakieś oszustwa przy domu, tak? Niekoniecznie ci ludzie będą mieli do Was <clears throat> takie fajne zamiary, uczciwe zamiary, także zwróćcie uwagę na to, z kim się zadajecie. I może taki nie wpuszczajcie nikogo tak bardzo w swoją prywatność, aby mógł ingerować w wasze życie, tak? To jest taka, taka rada, bo takie niefajne niespodzianki was mogą gdzieś kosztować. Ponadto widzę dużo pracy, tak jakbyście się też w tej trójce tą energię spożytkowali właśnie na pracę, na inwestycje wszelkiego rodzaju. Być może poczujecie, że, że trzeba i właśnie praca i dom, będziecie się na to skupiać. Także te związki, które są, przełożą tą swoją energię na to, aby, nie wiem, no zespolić te związki, e, popracować nad nimi, ale też na pracę, na finanse, na tego typu rzeczy i taka możliwość oczywiście będzie. <coughs> Przepraszam bardzo, bo <clears throat> gdzieś mi tam w gardle zaschło. Dobrze, i teraz tak. Ósemeczka, ósemka numerologiczna będzie w czwartym roku mm, osobistym. Czwarty rok osobisty to jest rok, który poświę- powinniśmy poświęcić dla siebie. Na inwestycje przede wszystkim w siebie, tak? Czyli to, co chciałeś, chciałeś, chciałaś tam gdzieś zrobić, to rób, inwestuj. Nie wiem, chciałaś sobie zrobić jakiś zabieg, bo chciałaś, to sobie zrób. Chciałaś sobie upiększyć, czy chciałeś dom, remont, jak najbardziej rób. Mniej dawaj do, od siebie, bardziej bierz. Tu, gdzie w ósemce my dobrze jest dawać, tak, czyli jakieś tam charytatywne wszelkie organizacje, dobrze komuś coś pomagać, tak w czwórce nie. Czwórka, jak będziesz za dużo w czwórce rozdawać, to później lata zaowocują Ci tym, że będziesz po prostu mieć straty, tak? Także w czwórce bierzemy do siebie, czyli tutaj inwestujemy w siebie, w dom, tak jak mówiłam, tak, w firmę, skupiamy się nad rozwojem, tak? Pracujemy, bo czwórka to jest e, rok pracy, przede wszystkim ciężkiej, ale jak ciężko popracujesz w tej czwórce, to znowu te pozytywy będą widoczne w późniejszych latach i w tej ósemce, o czym ja mówiłam, że to jest taka dla mnie karmiczna trochę ósemka, czyli na co zapracujesz sobie w czwóreczce, to Ci odda ta ósemka. I więc tak, jak będzie wyglądała, jak będzie wyglądał czwarty rok osobisty dla ósemki numerologicznej? <clears throat> Jak będzie wyglądał czwarty rok osobisty dla ósemki numerologicznej? A, i to jest to, co mówiłam, inwestycje w dom. Jeśli macie zamiar budować dom, taka możliwość będzie i tu jest fajnie go, te plany wdrożyć w czyn. Jeśli macie zamiar remontować, jak najbardziej możecie to zrobić, bo będzie taka możliwość, uważam, że będą na to pieniądze, będą na to środki, aby tak się mogło stać. I Wy w tym a, czwartym roku osobistym będziecie się głównie kręcić przy domu, przy rodzinie, właśnie inwestować, tak jak gdzieś tam wcześniej mówiłam, w siebie, w rodzinę. I w, Finanse, tak, czyli praca tu się pokazuje. Czym więcej zapracujecie, tak, tym, tym lepiej będzie tutaj to wszystko wyglądało i możliwość jest naprawdę zarobienia dobrych pieniędzy, nowych inwestycji. Tutaj może być tak, że niektórzy z Was nową pracę podejmą, tak? Niektórzy z Was mogą się też zacząć uczyć, bo to też jest inwestycja w siebie. Po prostu będzie ku temu możliwość. Ale karty też Was ostrzegają, abyście nie byli zbyt ufni, nie ufali wszystkim, tak? Nie wszystko złoto, co się świeci. Być może dostaniecie propozycję, która będzie początkowo wyglądała całkiem obiecująco, ale niestety taką nie będzie. Widać, że tutaj ktoś będzie Was chciał zmanipulować, wykorzystać, oszukać dosłownie i możecie przez to stracić. A ym, przede wszystkim może się to zakończyć nawet jakimiś rozgrywkami e, typu urzędy, tak? Także bądźcie ostrożni, może sądy, może z kimś będziecie musieli się gdzieś tam sądzić, aby swoje, e, swoje odzyskać. Także uważajcie na ludzi, na ludzi trzeba zawsze uważać, bo świat mamy jaki mamy i pomimo, że ktoś nam się wydaje bardzo w porządku, może takim, e, takim nie być. Także taka rada od, od kart, abyście uważali na, na osoby, które się po prostu przy Was kręcą. Dobrze, i teraz jest dziewiątka numerologiczna, czyli ta ostatnia, ostatnia cyfra, czyli wszystkie dziewiąteczki będą w piątym roku y, osobistym. Piąty rok y, nazywają go rokiem chaosu, tak? Bo tu się może dziać wszystko. Y, tu są zmiany losowe, na które my sami nie mamy wpływu. Y, Na przykład y, wszystkie nasze plany y, mogą, y, mogą zupełnie się zmienić. Y, Mówią, że w dziewiątce też się nic nie planuje, bo, bo los się rządzi sam i, i z zaskoczenia może nam tutaj różne rzeczy mm, zafundować. I ona może być taka chaotyczna. Możecie tu wyjeżdżać też, bo to, tu są energie, tak? Uważajcie też, żebyście nie popadali w jakieś konflikty w tej, w tej piątce przez to wszystko. I również miejcie taki dystans, że to, co planujecie, niekoniecznie może Wam wyjść, tak? Bo tak samo jak, ten, jak ta piątka może Wam przynieść totalny chaos, tak samo może Wam przynieść totalny spokój. Ja na przykład miałam ten rok piąty, piątce byłam osobistej, tak w roku osobistym piątym i u mnie był spokój, nie było jakichś tam, także no nie bójcie się, że zaraz wszystko się zawali e, i będzie totalnie, nie wiem, boom, bo może być zupełnie inaczej, możecie mieć spokój, to, to naprawdę zależy, to są, to są takie losowe już zdarzenia i, i także na spokojnie. Dobrze, zobaczymy, co ten tarot nam tu mm, powie, jeśli o tą piątkę chodzi, co się wydarzy w piątym roku osobistym dla dziewiątki. Co się wydarzy w piątym roku osobistym dla dziewiątki?
Co przyniesie piąty rok osobisty dziewiątce? Tak, kochani, i to jest to, na co zwracam uwagę. Uważajcie na ludzi, abyście z nimi po prostu nie wchodzili w jakieś dysku-, dyskusje niepotrzebne, rozgrywki słowne. Tu się mogą zdarzyć kłótnie. E, także no, zwróćcie na to uwagę, bo to wszystko tak naprawdę zaburza nas, nasz spokój i, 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 i jest niepotrzebne, tak? E, ta piątka może przynieść Wam fajną pracę. Jeśli już pracujecie, no to ta praca może dawać Wam satysfakcję, ale też finansową. Jeśli szukacie pracy, to taka się właśnie może pojawić, czyli coś atrakcyjnego zarobkowo jak najbardziej. Co niektórzy mogą mieć właśnie taki zastój, może to jest to, co ja mówiłam, że ja miałam bardzo taki zastój w tej, w tej piątce, pomimo że ona jest taka energetyczna, dla mnie nie, dla mnie była spokojna, taka, taka właśnie nawet ospała, bym powiedziała. I co niektórzy, niektórzy mogą mieć taką ospałość tu, wręcz dużo myślenia widzę, więc taką nawet samotność, nawet albo to jest chęć ucieczki, że wy sami będziecie chcieli uciekać w tą waszą taką, wasz świat i pozastanawiać się i pomyśleć, ale też może być tak, że piątka wam tą samotność przyniesie. Jeśli jesteście w związkach, może to być samotność we dwoje, tak? Czyli możecie się troszkę gdzieś od siebie oddalić. Osoby, które szukają związku, ja nie widzę, aby tutaj takie związki się potworzyły. Jeśli już są, to one będą trwały, ale, ale gdzieś tutaj, tak jak mówię, nowych takich możliwości, żeby tu się coś zespalało w tej piątce, no nie. Może się pojawić oczywiście troszkę ludzi, ale ja tu nawet nie widzę takich nadmiernych gdzieś romansów, no, no nie, no jak już coś tam, to, to tylko takie jakieś podrygi, wisielce, jak ja to nazywam. Jeszcze raz karty jakby ostrzegają przed ludźmi fałszywymi, tak? Czyli to, co tu początkowy rozkład pokazał. Uważajcie, bo ktoś Was będzie mógł, chciał oszukać, tak? I to może też spowodować to, że Wy się wycofacie z tego świata, będziecie chcieli odejść i niech mi dadzą święty spokój, bo, bo wszyscy są tacy czy inni, bo potem mamy taki żal do, do, do wszystkich, tak, że, że tak, a nie inaczej. Więc zwróćcie uwagę, z kim tak naprawdę przystajecie. Ja wiem, że my wszyscy potrzebujemy przyjaciół, my wszyscy potrzebujemy znajomych, ale świat jest jakiś świat, jaki jest, kochani. I nie wszystko złoto, co się świeci, naprawdę. I ludzie są też różni. Może się okazać, że to, co, co uznawaliście za, nie wiem, za swojego przyjaciela, za, za koleżankę czy kolegę, czy nawet osobę, z którą mieszkacie, ma zupełnie inną twarz.
Dobrze, kochani, to tutaj zrobiliśmy całą numerologię. Tak to mniej więcej wygląda. Ogólnie oczywiście to jest to, co mówiłam, nie z każdym będzie, te karty będą rezonowały, to jest normalne, to jest naturalne. Co innego jak robimy już takie rozkłady typowo dla, dla konkretnej osoby i jak najbardziej zapraszam. Również życzę Wam wszystkiego najlepszego, aby te nowe lata numerologiczne dla Was, dla poszczególnych cyfr, tutaj od jedynki do, do dziewiątki, były fajne, abyście mogli spełniać swoje marzenia i, i jakby mieliście ku temu możliwość. Ja Was po-, pozdrawiam, dziękuję za lajki, dziękuję za subskrypcję, mam nadzieję, że dal-, nadal ze mną będziecie i do usłyszenia. Dziękuję bardzo.